Jo, witajcie, z tej strony Panda. Dzisiaj jesteśmy w drugiej części Puppet Soccer 2014. Trochę sobie już pograłem wczoraj i trochę powygrywałem. No i znowu miałem jeden mecz, ale przegrałem, więc teraz spróbujemy go jeszcze raz wygrać. Ponieważ ja sobie taką jedną rzecz, można powiedzieć, obcykałem, że no po prostu można, jak przegrywasz mecz i klikniesz jakby kółko, żeby wyjść i wykasujesz go jak z tego kwadrata, co tam jest, to jak potem włączysz ten znowu Puppet Soccer, to możesz zagrać ten mecz jeszcze raz. Bo ja na przykład przegrałem z 3-0, czy tam 4-0 nawet z Nigerią ostatnio. Wbijajcie na kanał Panda i Cygan oraz na Cygan Tube oraz na poprzednie moje odcinki. Co to jest? Muzyka filmowa Ximera. No, jak widzicie, ja już trochę taktyki mam. Gram postacią za 72 tysiące, 72 tysiące, tak jak mówiłem odcinek w poprzednim odcinku. A jeżeli mogę na następnym odcinku prawdopodobnie, jeżeli wyjdzie coś z Puppet Soccer, to już nie będzie Puppet Soccer. Puppet Soccer 2014, tylko Puppet Soccer Hockey. Przepraszam, ale oczywiście jak ja nagrywam, to musi się zawsze coś na tej ulicy dziać głośnego. Dlaczego? Halo. No i znowu jedzie jakiś traktor. Come on. Czy to już motor? Tak jak wczoraj na odcinku. Nie, 3-2 przegramy. No niestety, no nie udało się, ale czy to tak, drugie miejsce, super. Czyli no nieźle, nieźle. Spróbujemy jeszcze jeden turniej zagrać. Ojej. No. Patrzcie, kto tam siedzi w ogóle. Ojoj. Czemu tu znowu motory jeżdżą? Come on. Następnym razem wezmę wiatrówkę do odcinka i skończy się. Brama 2-0. No i gitara. No nie. 3. To będzie chyba ostatni też już turniej, bo jakoś tak strasznie wolno idą te mecze.
No i już 1-0 z Kostaryką. 40 tysięcy, drodzy widzowie. 40 tysięcy. Piszcie w komentarzach, na jaką postać mam zbierać. Kurde. No i gol, 3-0. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać ten turniej. Na razie idzie nieźle, chociaż to dopiero grupa. Jupi! <gasps> Kurde, mogłem tak nie hopsać. O nie, poprzeczka, ja nie mogę teraz skakać, bo mnie mydło skleiło. Co to mi się tu za reklamy pokazują? Nie lubię reklam. I z dni, dawaj, nie, tak, gol, nie. Strzelam. Kurde. Tak, nie. Muszę być pierwszy przy piłce. Dobra, blokowa. Odletuj. Nara, ziomeczku. Nie trafiłem! A, shit. On też nie trafił. Jest! 1-0. Nie! Co? Jak? Jaki typek. No, dajmy. Przepraszam za mój głos, ale mam katar. I znowu jedzie jakiś głośny gruchot. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego zawsze jak ja nagrałam, to musi być niespokojnie, no. Ludzie, no. I, no, jak poprzeczka? Come on. Co za wróbel. Ho, ho. Nie ma go. Czy to papuga jest? Co to jest? Piszcie w komentarzach, co to jest według was. I. No come on. Spadaj. O, 2-1, super. Może uda się nam to wygrać. Teraz mocno. Polecam oczywiście gierkę bardzo. Gra bardzo fajna, wciągająca. No, oczywiście, no tak to jest ten typ gry, gdy się nudzisz, to po prostu włączasz sobie tą grę i sobie grasz. Chociaż prawdopodobnie po jednym turnieju już wychodzisz, bo zaczyna cię wkurzać, że cię jedzie jakiś lis. No come on, 2-0. O, nie.
Serio? 3-0, kama, no. O, obroniłem. On teraz strzeli. No nie, już tego nie wyrównam. Chociaż w sumie gola już trafiłem. Chociaż to on sobie trafił. Naprawdę to on sobie trafił. Jak on mi to strzelił te trzy gole? Jeszcze jeden gol. Może się uda wyrównać. Nie. Nie. Serio, szóste miejsce. No dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.